Dzień dobry moi drodzy, witamy się w przepiękny, absolutnie przepiękny czerwcowy dzień i nie, nie mam na ramieniu owcy, natomiast faktycznie są to produkty z naturalnej owczej wełny i dzisiaj, tak jak w tytule, omówimy sobie troszeczkę temat popręgów. Popręgów Mattesa właśnie z takiej naturalnej wełny. Powiem troszeczkę o ich plusach, o minusach też, jak to wygląda, dlaczego są tak fikuśnie wycięte. I mam nadzieję, że właśnie może rozwieję Wasze wątpliwości, jeżeli chodzi o pytanie, jaki popręg kupić, czy faktycznie warto kupować popręgi z naturalnej wełny i jak ona się zachowuje. Ale pozwólcie, <laughs> że ten ciężar na chwilę zdejmę i zrobimy krótkie intro. Bardzo spodobała mi się taka vlogowa forma, trochę tak wiecie, z ręki. Mam podpięty również mikrofon, więc dajcie znać, czy audio jest satysfakcjonujące. A my, moi drodzy, witamy się ponownie na kanale BERGO, gdzie znajdziecie masę recenzji, nowości, nowych rzeczy, również dosyć sporo informacji o samych produktach. Ja jestem Marta i możecie kojarzyć mnie z mojego Instagrama Kamijami. Jestem jedną z ambasadorek w sklepie BERGO. I moi drodzy, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, naciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj. Super, jeśli również przyciśniesz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. A ja w sekrecie Wam powiem, że kolejne czerwcowe filmy będzie to zapowiedź tak naprawdę i wielki unboxing ponownie, tak jak zrobiliśmy to zimą z Kentucky, z Davmagiem czy z Fagerem, nowych marek, które już niedługo w sklepie BERGO. Także nie przedłużam. Może przenieśmy się do naszego filarowego tutaj wątku, czyli popręgów Mattesa i Wam opowiem troszeczkę co i jak.
A zacznijmy w ogóle od wyjątkowych krojów popręgów Mattesa z linii Slimline. Pierwszy kształt jest to popręg anatomiczny o wyraźnie zaznaczonej linii popręgu oraz wystarczająco dużej przestrzeni od łokcia. Popręg ten jest lekko wyprofilowany po dwóch stronach łokcia konia. Kolejny popręg asymetryczny polecany jest szczególnie dla koni, których linia popręgu jest bliżej łokci lub po prostu jest mniej wyraźna, a zwykły popręg ma tendencję do przesuwania się do przodu. Popręg ten jest wyraźnie wyprofilowany z przodu w okolicach łokci. Kolejny popręg w kształcie półksiężyca dedykowany dla koni okrągłych. A tu w międzyczasie widzicie, jak fajnie one są skonstruowane na takie rzepy, bo jeżeli chodzi o wełnę naturalną owczą, trzeba o nią szczególnie dbać. Natomiast producent ułatwił Wam zadanie właśnie wyposażając popręg w rzepy, aby łatwo zdjąć wełnę i ją wyprać. I dodatkowo tam, gdzie metki, zobaczcie, macie dołączoną taką buteleczkę, która jest specjalnym płynem przeznaczonym właśnie do pielęgnacji i prania produktów z naturalnej wełny owczej. A ja jeszcze wrócę szybko do ostatniego kształtu, czyli popręgu atletycznego, polecanych dla koni o szczupłej, atletycznej Budowie, który uniemożliwia przesuwanie się popręgu razem z siodłem do tyłu. I nie bójcie się naprawdę produktów z naturalną wełną owczą, bo nie dość, że jest bardzo delikatna dla wrażliwych miejsc konia, dodatkowo ma właściwości regulujące temperaturę, czyli chroni przed przegrzewaniem. Pamiętajcie tylko, że musi być to naturalna wełna. Oczywiście znajdziecie również z stali nierdzewnej okucia oraz kółka do wytoku i zobaczcie, jak ta wełna jest mięsista. Podsumowując, dlaczego akurat popręgi Mattes, dlaczego z naturalnej wełny owczej? Specjalnie dobrane profile oraz kształt, który zapewnia ochronę konia i jest odpowiedni do ich budowy. Popręgi dzięki dodatkowym poprzecznym pasom równomiernie rozkładają nacisk popręgu. Priorytetowo odpowiednia ilość miejsca i swobodny ruch łokcia podczas treningu i dodatkowo wstawki Soft Edge oraz Polyflex w popręgach Mattesa. I tak jak mówiłam, naturalne futro owcze, które zapobiega otarciom oraz podrażnieniom delikatnej skóry koni. Naprawdę brzmi to rewelacyjnie, ja sama jestem ciekawa i sama jestem chętna spróbowania właśnie pojeździć w takim popręgu. Jedyne co, jeżeli chodzi o minusy, to pamiętajcie, że z taką wełną naturalną owczą trzeba naprawdę postępować dosyć delikatnie i o nią dbać, a wiemy, że czasem zimą w błotniste dni może być ciężej, ale tak jak również zobaczyliście, mamy dołączony preparat do pielęgnacji, a te rzepy naprawdę są dosyć praktyczne, jeżeli chodzi o dbanie o właśnie takie futerko, o taką wełnę. Także dajcie znać, co myślicie, a może już macie taki popręg do testowania. I jeżeli też zastanawiacie się, czy taki popręg kupić, to koniecznie napiszcie do sklepu Bergo, na pewno Wam pomogą przy wyborze.
No i dajcie znać, jakich Wy popręgów używacie, czy są to faktycznie popręgi z naturalnej wełny owczej, skórzane, neoprenowe, czy może syntetyczne. Dajcie znać koniecznie w komentarzu.
Dajcie znać również
W komentarzu, czy taki film Wam się podobał, a my widzimy się już w kolejnym filmie na kanale Bergo, gdzie zrobię Wam ogromny unboxing z nowymi markami, które znajdziecie już wkrótce w sklepie Bergo. Pa!
Zobaczcie, jakiego mam pomocnika tutaj do nagrywania filmu. Ale będziesz na YouTubie normalnie, Barula. <laughs>